A V po godzinach, ponownie na stadionie Wisły Kraków, ze mną prezes Wisły Kraków, Dawid Błaszczykowski.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry. Jesteśmy przed ostatnim meczem kolejki, tak? Jak oceniasz tą rundę, czy w ogóle ten sezon w wykonaniu Wisły? To miejsce, które gwarantuje utrzymanie, jest tutaj spełnieniem ambicji, czy nie, no ale czy po tym sezonie, no...
To znaczy powiem tak, patrząc, patrząc na plany, które mieliśmy na początku, to nie są one wykonane w stu procentach, ale siedząc dzisiaj tutaj na kanapie, mając w głowie i analizując ostatni okres, jaki przeżyliśmy, to jak najbardziej jesteśmy szczęśliwi, że znaleźliśmy się na tym trzynastym miejscu. No i możemy planować i myśleć już o kolejnym sezonie.
Kamień spadł trochę z serca, nie? No bo tak sportowo było jakieś tam małe, małe zagrożenie było cały czas, nie?
Tak, tak, tak. Myślę, że to było bardzo duże zagrożenie, patrząc, że byliśmy na ostatnim miejscu, mając jedenaście punktów, dużą stratę do miejsca spokojnego, jeśli chodzi o utrzymanie.
Mhm.
W perspektywie ciężkie mecze, co by nie było też utrudnione, znaczy utrudnione, no kwestia kontuzji, które występowały u nas, na pewno nie pomagały, wręcz, wręcz przeciwnie, utrudniały nam walkę o ten cel. Oczywiście też i zmiana trenera. Z wielkim szacunkiem podchodzimy do trenera Stolarczyka za to, co wykonał, za to, co zrobił dla klubu przez ostatnie lata, ale też no, nowy trener przy, przyszedł i, i, i troszkę pomogło. Ta nowa miotła spowodowała, że udało nam się wyjść.
Mhm.
I można powiedzieć, tak, tak, można powiedzieć, że trzy kolejki przed końcem byliśmy już spokojni o to, że możemy planować już kolej, kolejny sezon.
No, w pewnym momencie byliście prawie liderem wiosny chyba, nie? Czy... Czyli spokojnie planujecie. Jakie plany na, na kolejny sezon? Wiadomo, że to jest pytanie rzeka, tak? Nie mamy na to czasu, nie?
Nie, no oczywiście, że...
Ale nie, no bo tak, tak powiedziałeś, że, że tutaj w tym sezonie no, nie udało się osiągnąć.
Znaczy plany, plany. Ja cały czas będę zaznaczył, że my dalej jesteśmy w sytuacji, w której nie jest łatwo, tak?
Jasne.
Dalej musimy spłacać długi, dalej e, musimy patrzeć też na to, co, co, co mamy e, z historii, jeśli chodzi o, o te zobowiązania. Do tego wiemy i mamy świadomość też e, no, wymagań, tak? Wiemy doskonale, że nasi kibice chcieliby dostać coś więcej niż tylko to, że, że Wisła walczyła o to, żeby się utrzymać w Ekstraklasie, więc to też e, nie chciałbym też tutaj składać jakichkolwiek deklaracji, ale no chcemy walczyć, tak?
Nie, oczywiście, że za wcześnie to nie no.
Chcemy walczyć od, co by nie było, no każde trzy punkty w, w kolejnym meczu, tak? I, i zobaczymy, co, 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 co nam przyniesie ten kolejny sezon.
No organizacyjnie się wzmacniacie cały czas, tak? No tutaj, tutaj widać, że te fundamenty się budują takie solidne tego wszystkiego, nie?
Tak, tak, no staramy się, tak? Staramy się to też oczywiście zgodnie z tym, co, na, na, na co nas stać i co, co możemy, tak? Więc mamy też świadomy, świadomi jesteśmy też tego okresu, miesiąca, który jest przed nami, bo wiele się zmieni w pierwszej drużynie, tak? Wielu zawodników nas opuści, wielu do nas trafi, mam nadzieję.
I, no i zobaczymy, jaki będzie później efekt końcowy.
Mhm. Jesteśmy tutaj w Loży Prezydenckiej, ale też w miejscu takiego klubu biznesu, tak? Gdzie, gdzie spotykają się ludzie biznesu nie tylko podczas meczu, ale też również poza meczami, tak? Ten klub funkcjonuje. Czasami też pamiętam, że ty byłeś na jakimś spotkaniu, też, też, też promowałeś to spotkanie dla klubu biznesu. Na ile ten biznes jest dla Wisły tu ważny?
Ja myślę, że to jest bardzo ważne. Jest bardzo ważny, chociażby nawet z tego, że, że właśnie te fundamenty e, finansowe e, są tutaj też bardzo potrzebne do budowania. Tak jak wspomniałem przed chwilą, e, no mamy bardzo dużo zaszłości, ale też potrzebujemy e, zarówno e, tego portfela, tak, który nam pomaga w budowaniu, e, bo też nie zapominajmy o tym, że oprócz biznesu mamy też świetnych kibiców, którzy nam pomagają.
Dokładnie.
E, czy, czy też, też mocny fundament, mocna, mocna noga e, tego naszego klubu. E, więc jak najbardziej ten biznes skupia wokół siebie ludzi, którzy mogą no, pomóc, tak, w budowaniu. Tak? No, co by nie było, mamy świadomość tego, że, że to właśnie budżetowanie klubów polega też między innymi na ludziach, którzy no, są w stanie wykładać duże pieniądze, tak, właśnie wykładać duże pieniądze po to, żeby też siebie jako firmę, jako markę pokazać poprzez właśnie nasz klub.
No my jako firma też od wielu lat staramy się, staramy się być tu obecni, gdzieś jakoś wspomagać na tyle, ile możemy, tak? To też, też no, to nie jest nasz korowy biznes, tak? Natomiast, natomiast nasza centrala jest w Krakowie, tutaj na całą e, część tej Europy, no to staramy się być blisko Wisły też od wielu lat. Natomiast jest to, jest to program dla branży A V, my jesteśmy branży A V, więc też chciałem Cię zapytać, jak technologia tutaj wspomaga, czy widzisz w swojej jakby dalszej tutaj rozwoju Wisły pomoc technologii we wspomaganiu pracy klubu tak naprawdę?
Znaczy, jak najbardziej. Ja powiem jeszcze przede wszystkim, patrząc pod kątem chociażby nawet tego biznesu, tak? Tych spotkań, które mamy, a propos e, sposobu prowadzenia tych wszystkich klubów, tak? Czy projektorów, czy, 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 czy rzutników, czy telewizorów, ale też i pod kątem sportowym, bo doskonale wiemy, że, że ten sport się rozwija i, i tak naprawdę analiza meczów, e, którą później e, nasz sztab wykonuje, jest właśnie oparta w, w wielu elementach właśnie z kamer szerokokątnych, z, ze sprzętu, który jest potrzebny do tego, żeby później tą analizę prowadzić, tak?
Mhm. Mhm, mhm.
Czy nawet drony, bo też nakręcamy treningi, z treningów później są robione analizy, więc uważam, że ja nawet powiem szczerze, że spotkałem się z e, poważnym człowiekiem, e, analitykiem, tak?
Mhm, mhm. Mhm.
Który prowadzi szeroko pojęty scouting, gdzie tak naprawdę osiemdziesiąt procent jego pracy polega na właśnie na analizie, tak? Na różnych programach, które są stworzone poprzez materiały, które są przez to ściągane.
Mhm.
Także to jak najbardziej jest to bardzo, bardzo ważny element.
Myślę, że jednego analityka macie tutaj we strukturach właścicielskich firmy, tak?
Tak, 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 jak najbardziej.
<laughs> Który wam może pomaga trochę, trochę, trochę w tym wszystkim, tak?
Jak najbardziej, jak najbardziej, jeśli chodzi o to, to, To jestem tutaj zgodny.
Także, także tutaj jest to. Także no mówię, no jeżeli będziemy w stanie coś oczywiście wam pomagać, no to, to, to jesteśmy, jesteśmy tutaj z wami cały czas. Na koniec, no co, no życzę ci no, sukcesów, tak, organizacyjnych i sportowych w nadchodzącym sezonie, tak, żeby ten COVID nas wszystkich omijał zdrowotnie, bo to też była duża zagadka, tak, czy ten sezon się dokończy, czy nie dokończy, tak.
Tak jest, tak jest.
Z twojego punktu widzenia, czy to była dobra decyzja do dokończenia tych rozgrywek?
Znaczy ja uważam, że chyba lepiej było to po prostu zakończyć, usiąść i przygotować się do kolejnego sezonu, aby spokojnie go rozegrać, tak?
Mhm.
Więc to tak troszeczkę było e, takie, taka próba, niepotrzebna próba, która nam nic nie wniosła.
Na siłę? Mhm, mhm.
Okej, może dograliśmy ten sezon, zakończyliśmy go, ale one tak naprawdę do, dogranie dużo nie zmieniło, bo, bo, bo ten układ tabeli też się nie zmienił.
Mhm.
E, więc może lepiej było po prostu ten sezon e, zakończyć i skoncentrować się nad tym, aby przygotować kolejny w pełni, w pełni przygotowanym, tak, być pod tym kątem.
Mhm.
No ale no, to, to nie my decydujemy, to, to jest centrala od tego, więc, więc my się dostosowaliśmy.
Jasne, trzeba się dostosować. Ile macie? Miesiąc przerwy teraz, czy więcej? To jest gdzieś tam dwudziesty, dwudziesty piąty.
No, można powiedzieć gdzieś około miesiąca, chociaż jeszcze dokładnie nie są znane e, daty rozpoczęcia ligi.
Dwa miesiące. Mhm.
Jest to między szesnastym a dwudziestym drugim. E, Przygotowania zaczynamy trzydziestego lipca, czyli tak naprawdę e, tutaj sztab i, i drużyna ma ponad tydzień czasu urlop.
To już wiadomo, gdzie jedziecie? Czy to jeszcze, jeszcze jest tajemnica, czy coś? Wiadomo, jakiś, będziecie mieć jakiś obóz przygotowawczy gdzieś?
To znaczy tak naprawdę planowaliśmy ten obóz, ale z racji tego, tego krótkiego okresu najprawdopodobniej zostaniemy w Myślenicach.
Mhm.
Mamy tam świetne warunki do tego, żeby pracować, więc stwierdziliśmy, że no, mamy dwa i pół tygodnia przygotowań i zostaniemy na miejscu.
Mhm. Jasne.
Być może wykorzystamy przerwę reprezentacyjną na to, żeby się wybrać na taki obóz uzupełniający, bo tak jak wiemy, kalendarz wygląda w ten sposób, że rozegramy dwie, jedną kolejkę i od razu będzie reprezentacja, co spowoduje kolejną przerwę ponadtygodniową, więc, więc tak wstępnie mamy plany.
Jasne. Okej. To życzę jeszcze raz dużo sukcesów i dziękuję za to, że poświęciłeś nam dzisiaj czas. Wiem, że jesteś dzisiaj mega zajęty tutaj, ostatni mecz sezonu.
Jak zawsze.
Jak zawsze, tak wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.